Dziękuję wam wszystkim, że w imię Solidarności jesteście tutaj. Jesteście w Szczecinie. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym, aby ten wiec przeszedł do pamięci rządzących, aby ten wiec stał się memento dla rządzących, że nigdy nie pogodzimy się z utratą stoczni, z upadłością stoczni. Niech oni wezmą sobie to wreszcie do głowy. Zgodnie z tym
Użalania się nad własnym losem. Nasz los ma być w naszych rękach.
Pracy i chleba! Pracy i chleba! Taki krzyk, takie wołanie do rządzących rozlega się dzisiaj tutaj ze Szczecina. Rozlega się w przededniu 30. rocznicy urodzin Solidarności. Dzisiaj próbuje wmawiać się nam, że chodziło tylko o wolność i że Solidarność już nie jest potrzebna. Solidarność jest dzisiaj ciągle bardzo potrzebna. Solidarność!
Wszyscy i odpowiednim sygnałem podziękujmy zarządcy kompensacji. Dziękujemy Ci, frajerze.
Solidarność! Solidarność! Niemal w świętym miejscu, na świętym została tu przelana krew pracowników. I dopominamy się o przemysł stoczniowy dla Polski, który zamknęli nasi niedawni koledzy, którzy wydawało się, że jeśli przejmą władzę, to będą przede wszystkim pamiętać o najsłabszych.
Stoczniowicy, jesteśmy Polakami. Mamy podwyżek, lecz pracy już nie mamy. Unia mi zapłaci, abym był fryzjerem. Polskę chcę budować, chcę być bohaterem.